W każdym koncercie najważniejszy jest co? Luz też.
A skupienie. Dyrygent.
Dyrygent oczywiście, ale co?
I skupienie. Nie wiem.
Ja nie wiem, Agnieszka.
Początek koncertu.
Tak, początek.
Początek i koniec.
Tak. Pierwsze dźwięki koncertu to jest najważniejsze, tak? Także postarajcie się od razu trafić w sztabkę. Pierwsza część ody to jest tylko Beatka i Marek, tak? A reszta cichutko czeka, tak? Piano. Głośniej, głośniej, Marek. Uwaga.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczególnie serdecznie witam gości, którzy przyjechali do nas z Gryfina, ze Świnoujścia, z Kamienia Pomorskiego i z Polic. Brawa dla naszych gości. Witamy muzyków Filharmonii, a wita wszystkich orkiestra Gamelan. Zaczynamy próbę generalną. Bardzo proszę, Genius Lutos, trzecia część. Słuchajcie, zaczynamy ostro, ale potem się wyciszamy, tak? Dajemy pograć instrumentom smyczkowym, dobrze? Dobrze. No to uwaga, uwaga.
Tam, tam.